Moi drodzy, witam Was serdecznie. Niedziela Trójcy Przenajświętszej. Tradycyjnie fragment z Ewangelii, krótka refleksja, mam nadzieję, i zachęta do osobistego spotkania z tym Słowem, z żywym, prawdziwym, z Bogiem. Ewangelia Jana, Jan rozdział 16, wersety od 12 do 15. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale tego znieść nie możecie, tego nie uniesiecie w tej chwili i naraz. Jezus uczył swoich uczniów przez kilka lat, a w momencie, kiedy przyszedł sprawdzian z tego, można powiedzieć sprawdzian z tego, czego ich uczył, oni niewiele zrozumieli. Więc był potrzebny duch, który przyszedł i im oznajmił i przypomniał to wszystko, co powinni wiedzieć. Przypomniał im w sercu te słowa, które słyszeli, a które dopiero z czasem do nich dotarły. W naszym życiu duchowym, powiem nawet szerzej, w naszym życiu też wielu rzeczy nie rozumiemy i nie musimy ich w tej chwili rozumieć. Szczególnie jeżeli dotyczy to życia wiary. Mamy natomiast te słowa kołysać w sercu, mamy je przyjąć do serca i pozwolić, by wzrastały w swoim czasie. Nie przyspieszać, nie spowalniać tego wzrostu, po prostu wydać się i pozwolić Bogu, by przyniosły owoc wtedy, kiedy to ma nastąpić. Królestwo Boże tak właśnie wygląda, że przypomina to ziarno zasiane w naszym sercu i czy człowiek czuwa, czy śpi, to Królestwo Boże w nim wzrasta, bo otworzył swoje serce i dał Panu Bogu możliwość do działania w nim, we mnie. Więc zachęcam, moi drodzy, byście też tak popatrzyli na tę tajemnicę Trójcy. Być może któraś z osób Trójcy jest wam bliższa, ale pamiętajcie, że to tylko wprowadza was w świat całej Trójcy, w doświadczenie tej tajemnicy, którą jest, że mamy trzy odrębne osoby boskie, a każda z nich co do istoty jest tym samym, jest tą samą osobą.
Bardzo lubię obraz Trójcy Rublowa, ikonę w zasadzie, gdzie siedzą Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty i jest z przodu przy tym kwadratowym stole miejsce dla mnie. Przysiądźcie się do tego stołu wraz z Trójcą. Bądźcie tam, tak? I po prostu i tyle. Tak? Niech wasza obecność przy Trójcy wystarczy. Niech tak wygląda też. Spróbujcie, by tak wyglądała też wasza modlitwa, wasze spotkanie z Trójcą. Bóg przez Ducha Świętego doprowadzi nas do całej prawdy. Tak? Kiedy przyjdzie Duch Prawdy, to doprowadzi nas do całej prawdy, mówi Jezus. Czyli prawda to nie jest coś, na co ja mogę wpaść, co mogę przeczytać, tylko to jest coraz szersze patrzenie na moją rzeczywistość i na to wszystko, co w życiu przychodzi na mnie. Także ona nie zależy od ilości przeczytanych książek, od usłyszanych konferencji czy kazań. Prawda to dojrzewa w moim sercu, dojrzewa w sercu każdego z nas i wydaje owoc w swoim czasie, wtedy, kiedy ten owoc ma być wydany. Więc pozwalajmy, by Bóg pomagał nam właśnie coraz szerzej, głębiej, wyżej doświadczać nas samych i tego, co nam się przydarza. Myślę sobie, że kwestia odkrywania, czy raczej doświadczania prawdy i życia tą prawdą widoczna jest w takiej prostej rzeczy, że człowiek nie musi być już oszukiwany, nie musi siebie oszukiwać, w żaden sposób okłamywać, sobie coś wmawiać. I podobnie też nie musi tego stosować wobec rzeczywistości ludzi, którzy go otaczają. Po prostu jestem w stanie spojrzeć w prawdzie na siebie i zobaczyć i widzieć swoje prawdziwe intencje. Dlaczego to robię, nie tłumaczyć już siebie. Po prostu przyjąć siebie w prawdzie. Bo takim Bóg mnie widzi i takim mnie przyjmuje. I wtedy też te rzeczy przyszłe, o których tam jest mowa, zaczną mi się zupełnie inaczej układać. Zacznę je w innej perspektywie dostrzegać, bo rzeczy przyszłe, każdy z nas przecież się w jakiś sposób martwi, zajmuje swoją przyszłością, chcielibyśmy ją znać, choć jest taka rzecz odnośnie naszej przyszłości, której każdy z nas, myślę, nie chciałby, nikt z nas, przepraszam, jest taka rzecz odnośnie naszej przyszłości, której nikt z nas nie chciałby znać, a mianowicie datę swojej śmierci pewnie.
Natomiast jest w nas dużo lęku o tym, czy osoba, z którą się zwiążę, jest tą właśnie dla mnie, czy studia, które wybieram, są właściwe, czy praca, którą podejmę, będzie mi odpowiadać. Jest w nas dużo lęku i zły jeszcze też próbuje w tym lęku nas trzymać, tak, o naszą przyszłość, bo ona jest niepewna. Natomiast jeżeli ja jestem w stanie w prawdzie popatrzeć na swoje życie, czyli Bożej prawdzie, tej, którą Duch mi objawia, jesteś dzieckiem Boga, jesteś nieustannie w Jego ręku, Bóg cię niesie, Bóg się tobą opiekuje, to żyjesz już w Królestwie Bożym, tak? Już ono się w tej chwili w tobie dzieje. Tak? I to zdejmuje z nas presję wszelkiego rodzaju powinności czy oczekiwania wobec siebie i tego, jak moje życie ma wyglądać. Dajcie się zaprosić właśnie w jej obecność, w to doświadczenie miłości między Ojcem a Synem przez Ducha Świętego, które się nieustannie dzieje. Niech to też was zachwyci i niech was niesie. Tak. Dobrego czasu modlitwy. Pozdrawiam. Powodzenia.